No, panie prezesie, historia matką nauki jest i
Zgadza się.
pytanie, czy w końcu Polacy wyciągną jakieś wnioski z tej historii, historii współczesnej.
To jest właśnie bardzo, bardzo dobre pytanie. Obawiam się, że ludzie nie wyciągają wniosków z historii. Przypominam, że już była raz prohibicja alkoholowa, no i dzisiaj się nie wyciąga z tego wniosków przy prohibicji.
Panie prezesie, jakby pan mógł komuś tam przekazać, że nie...
Już, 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 wyłączam dźwięk po prostu. Się wydaje, że to będzie najprościej. Bo to ktoś się wybija. No nie mogę teraz odzwonić.
I telefon na bok, bo nam strasznie trzeszczy. Taki.
Już go staram się odsunąć, tak.
Dziękujemy bardzo. W moim mieście jest zabytkowy zamek, pisze widz, z największą kolekcją powozów. Czy gdyby doszedł pan do władzy, sprywatyzowałby go pan?
Ja bym go, proszę pana, sekundkę, ja tu teraz mam czas, za pół godziny.
Przygotować sprawny system obronny. Pan Romuald Szeremietiew powiedział, był oczywiście...
Już włączyłem. Tak?
Ciekawy jestem, czy uda nam się jeden program, kiedy telefon pan mi zadzwoni.
Najpierw zadarła z Rosją, potem po cichu się dogadała z Rosją i zadarła z Rosją zresztą. A teraz znowuż zadarła z Rosją. Halo, przepraszam, teraz nie mogę, mam czas za pół godziny. Dobra, dziękuję. Już, bo mam jutro spotkanie w Lublinie, dość duże, znaczy duże, na jakieś podobno 2000 osób, tak się ludzie denerwują.